Hej, dzień dobry. Wszyscy są, witamy was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witamy was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witamy was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Witam was, moje kochane muminki. To jest nasze pierwsze spotkanie po świętach. Jak się czujecie? Wspaniale! Cieszę się bardzo. Ja również czuję się świetnie. Tęskniłam za wami przez ten trochę długi okres, ale cały czas myślałam o was. Co robiliście podczas świąt? Był zajączek? U mnie też. Zostawił mnóstwo jajeczek. A u was? I jajeczka, i zabawki. A jak, śmigus dyngus? Było trochę chlapania? U mnie też. No widzę, że wszyscy czujemy się świetnie. Dlatego też dzisiaj przygotowałam dla was niespodziankę. Widzicie tutaj przede mną różne przedmioty. Jakie to są? Spójrzcie tylko. Co to jest? Tak, to są ziemniaki. Dzisiaj będziemy eksperymentować z ziemniakami. A co to jest eksperyment? Inaczej. Jak można powiedzieć, eksperyment to... Świetnie, to znaczy, że coś możemy badać. Bardzo dobrze. Co jeszcze? Eksperymentowanie, badanie, doświadczanie, wnioskowanie, myślenie. Brawo! Przypominacie sobie, jak eksperymentowaliśmy w przedszkolu? Tak samo będziemy eksperymentować u siebie w domu. Bo czy jest różnica między eksperymentowaniem w przedszkolu a w domu? Nie. I w przedszkolu, i w domu możemy się świetnie ba- świetnie bawić. Oczywiście, że tak. Dzisiejszy eksperyment będzie nazywał się Kto pierwszy? Dlaczego kto pierwszy? Ale po kolei.
Przyjrzyjcie się. Powiedzieliście, że to są ziemniaki. A jak inaczej można jeszcze powiedzieć na ziemniaki? Kartofle też. Jak jeszcze inaczej? Bulwa, tak. A, twoja babcia mieszka w Poznaniu i mówi, że to jest pyra. Tak też może być. Zobaczcie, ile określeń na ziemniaka. Przyjrzeliście się bardzo dobrze ziemniakom w tym koszu i w tym koszu. Czy one są takie same, czy może czymś się różnią? Powiedzmy najpierw o tym, czym się różnią. Brawo! Te są większe. Świetnie! Tym coś wystaje. Czy ktoś wie, jak nazywają się te właśnie wystające elementy z ziemniaka? Wyrostki? No może i wyrostki. Znaczki? Może i znaczki. Kiełki? Tak jak w słoneczniku? Tak też może być. Oczywiście. Brawo! A czy te mają też takie wyrostki, kiełki? Te nie mają. Te są jaśniejsze, ktoś powiedział, a te ciemniejsze. Świetnie, bardzo dobrze. Ach, te są brudniejsze. No, ja nie myłam tych ziemniaków. Absolutnie nie. Macie rację, że te mogą być bardziej brudne. Co to znaczy brudny ziemniak? Tak naprawdę to on nie jest brudny, tylko może mieć na sobie trochę ziemi. Bo czy mówimy, że ziemia jest brudna? A, brudzi ręce, tak? Swoim kolorem. Ach, ziemia jest brudna wtedy, jak jest zaśmiecona. O tym też będziemy mówić. Dlaczego będziemy nazywać nasz eksperyment, nasze doświadczenie kto pierwszy? Zaraz wam wyjaśnię. Na pewno zastanawialiście się, jak to się dzieje, że na polu podczas wykopków jest tak dużo, dużo, dużo ziemniaków. Czy tyle jest zasadzonych, co pozbieranych? I jak to się dzieje, że ziemniaki rosną? Co sprawia, że ziemniak rośnie? Kiedy ziemniak rośnie szybciej, a kiedy wolniej? I na te pytania będziemy sobie dzisiaj odpowiadać.
Powiedzieliście i słusznie, że te ziemniaki są większe, a te, które mają kiełki, wypustki, są mniejsze. Takie ziemniaki noszą również nazwę sadzeniak. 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 Tak. W tym słowie sadzeniak jest ukryte słowo sadzę, czyli coś, co zostało posadzone. Czyli taki ziemniak, sadzeniak, nadaje się do posadzenia. A taki? Sprawdzimy, czy taki też się nadaje do sadzenia. Ale, a mamusia takie obiera na obiad. A takie? Takie też można obierać. Oczywiście, że tak, ale kiedy będzie szybciej naobierane, przygotowane ziemniaki? Tych, te ziemniaki, które będą większe. Oczywiście, że tak. Jak sądzicie, które ziemniaki będą rosły szybciej? Czy na przykład taki malutki z tymi wypustkami, to są kiełki, tak? A ten jest większy, może ten szybciej urośnie, a może ten szybciej urośnie. Na tym będzie polegał nasz eksperyment. Pierwsze posadzimy, posadzimy. My nie mamy pola, ale do eksperymentu użyjemy skrzynki z taką czarną ziemią. Wszystkie ziemniaki będą miały taką samą ziemię i będą rosły w tym samym miejscu, czyli start będzie taki sam. Tak, bardzo dobrze. Założę rękawice. Ta ziemia jest bardzo, bardzo czarna. Tak, ktoś powiedział, że taka czarna ziemia to czarnoziem. Tak, też tak można określić. Mamy przygotowaną skrzynkę. Teraz na pierwszym miejscu wsadzimy sadzeniaczka. Tak?
Wkładam i delikatnie przyciskam, bo ziemniaki tak lubią. Teraz, ach, mówicie, jakbyśmy tak ziemniaczka przekroili na pół, tak? Dobrze. Czy ten może być? Czy ten? Czy ten? Którego chcecie, żeby przekroić? Pierwszy, drugi czy trzeci? Ten taki śmieszny? Dobrze. Przekrawam go na pół. I zobaczcie, przekrawam w ten sposób, żeby też, tak, żeby były kiełki. O. I też zaklepuję, jak to mawiała moja babcia. Aha, dobry pomysł. A skąd będziemy pamiętać, co zostało w którym miejscu posadzone? Macie rację. Jest na to sposób. Przygotowałam takie tabliczki. Zobaczcie. Tu jest numer jeden, pierwszy ziemniaczek, a na drugiej stronie, czy ktoś spróbuje odczytać, może razem z mamusią, z tatusiem? Tak, sadzeniak, sadzeniak. To, co żeśmy mówili. Tak, mamy numer jeden, sadzeniak. Tu daliśmy połowę, połowę sadzeniaka, taka sama tabliczka, tak, ale tylko w innym kolorze. Świetna uwaga. Połowa sadzeniaka. Numer dwa. Dobrze. A teraz sprawdzimy, czy gdybyśmy oderwali, popatrzcie, same kiełki, same kiełki, czy wystarczyłoby, żeby z tych kiełków urosły nowe rośliny? Spójrzcie, odrywałam kiełki, same kiełki wsadzam. Tak, oczywiście i damy do tego tabliczkę numer trzy. Odczytajcie. Kiełki, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Teraz. Hm. A gdybyśmy tylko wsadziliśmy całego sadzeniaka, wsadziliśmy połowę sadzeniaka, same kiełki, a teraz zobaczcie, obiorę, obiorę ziemniaka, tu są, to jest tylko skórka albo obierki, bo to, co zostaje z obrania ziemniaka, obierki albo skórka. Tak, tutaj, tak, jeszcze, jeszcze damy. O, zobaczcie. O, tutaj. To są skórki. Tu były same kiełki, a teraz damy skórki, obierki. Obierki albo skórka. To jest to samo. Ach, spróbujmy. Dobrze. Ktoś podpowiedział, proszę włożyć takiego dużego ziemniaka. Może ten duży ziemniak będzie najszybszy. Proszę bardzo. Duży ziemniak. Popatrzeć, czy jest jeszcze większy jakiś. Wyjmę i sami zdecydujecie, który ziemniak będzie waszym zdaniem najlepszy. Który? Ha, mnie się też podobają. Zobaczcie, jak mamusia i córeczka. Albo to może być mamusia, to może być tatuś. Chcecie, żeby jedno z, jeden ziemniak z tych dwóch posadzić? Szkoda, można zrobić coś ciekawego. No to jak szkoda, to odkładamy te tutaj. Dobrze. No można wziąć innego większego. Zgadzacie się na ten? Dobrze. Znowu robimy dołek i przyklepujemy. Proszę bardzo. I teraz dajemy duży ziemniak.
Ach, a spróbujmy jeszcze do naszego eksperymentu dołożyć obranego ziemniaka, bo tutaj dobra, podaliśmy, do, włożyliśmy do tego dołka same obierki, skórkę. A teraz obierzemy dużego ziemniaka. Może być ten? Dobrze. Obiorę szybciutko dużego ziemniaka, tak jak mamusia obiera do obiadu i zobaczymy, czy z tego obranego ziemniaka wyrośnie nam roślina. Obieram, widzicie? Nie szkodzi, że on jest brudny. Nie szkodzi. Przecież on i tak będzie zakopany za chwilę w ziemi. Uwaga! I ostatnia nasza zgaduj zgadula, zgadywanka, duży obrany ziemniak. Oczywiście tabliczka. Tak. Obrany ziemniak. W tym samym czasie włożyliśmy do naszej skrzynki ziemniaki, ale one są różne, bo są obrane, są sama, jest sama skórka, są same kiełki. I teraz pytanie do Was. Jak Wam się wydaje? Jak Wam się wydaje? Który z tych numerów? A jeszcze pokażę Wam, bo tu są numery, a tutaj, o, żebyśmy wszyscy dokładnie wiedzieli, tutaj mamy opisane. Wszystko jest opisane. Co mamy tutaj włożone? Jak Wam się wydaje? Co najszybciej pokaże się nad tą czarną ziemią? Ty mówisz same kiełki? Masz prawo. A ty mówisz sadzeniak? Nie, pół sadzeniaka. Szybciej będzie. Obrany, czysty najszybciej. Zobaczymy. Na tym będzie polegał nasz eksperyment.
Co to jest? Tak, to jest kartka z kalendarza. Świetnie odczytałeś. Kwiecień. Bardzo dobrze. Dlaczego kwiecień? Bo jaki mamy teraz miesiąc? To jest kwiecień. Świetnie. Dzisiaj mamy który dzień miesiąca? Czternasty. Świetnie. To zaznaczymy czternastkę na kolorowo. Wiecie co? O, ściągnę tylko rękawice. Jest wiosna, więc wzięłam zielony kolor. Czternaście, czternasty. Czy dzisiaj jest czternasty? Popatrzcie, trzynasty to był poniedziałek. Tak jest. Wtorek, czternasty, a dzisiaj mamy środę. Dzisiaj jest środa, piętnasty. Oczywiście, bardzo dobrze ktoś zwrócił uwagę. Dzisiaj jest środa, piętnasty dzień miesiąca kwietnia. Wkładam tabliczkę. O, wolicie, żeby odwrócić, żebyście numerkami widzieli? Dobrze, to jeśli mam odwrócić, to kalendarz też muszę odwrócić. Uwaga! O! Możemy dać tutaj. Albo, o, żeby wszystko było widoczne. Będziemy codziennie zaglądać do naszej skrzynki. To będzie taka nasza zaczarowana skrzynka. To będzie nasza skrzynia eksperymentalna. Będziemy do niej zaglądać przy każdej, przy każdym naszym spotkaniu. I wy będziecie również oceniać, który numer pierwszy pokaże się nad czarną ziemią. To znaczy, że ten ziemniak albo ta część ziemniaka jest najszybsza. Która?
Zobaczymy. Wy też będziecie świetnymi obserwatorami. Do zobaczenia!